Witam, od ostatniego filmu Mikiego minęły 4 miesiące i moim zdaniem to jest idealny moment na to, żeby wszystko sprostować i przyznać się do winy. Na samym początku chciałem powiedzieć, czemu dopiero teraz nagrywam ten film. Jak wiecie, Miki powiedział, że to jest ostatni film, jaki nagrał na mój temat i na temat Zakolaków, ale wolałem przeczekać te 4 miesiące i zobaczyć, czy naprawdę to jest ostatni film. Jak się okazało, to jest prawda. Dlatego chciałem się teraz odnieść, żeby nie dodawać zbędnych informacji. Zacznijmy może od tego, czemu chciałem DDoSować Antixa. Tutaj macie wszystkie dowody na to, jak mi Antix groził, czy to podczas nagrywki, czy to podczas zwykłego po prostu dnia, gdy sobie siedzę na VC z kimś i on mi grozi, że mnie wytnie. Dlatego podczas gdy moja nagrywka była bodajże 23 czerwca, wtedy chciałem wyciąć Antixa, ponieważ chciałem mieć w spokoju nagraną nagrywkę, która, jak wiecie, była ustawiona, za co przepraszam. Nie powinno mieć to w ogóle żadnego miejsca, nie powinienem nikogo faworyzować ani nic, ale niestety tak to wyszło. Jeżeli już jesteśmy w temacie nagrywki mojej, która była ustawiona, chciałbym przeprosić publicznie Rolexa, bo należą mu się przeprosiny. Już to zrobiłem prywatnie, ale chciałbym też tutaj go przeprosić za to, że go no oczerniłem i to bezpodstawnie, bo dostałem darmowy serwer i jeszcze miałem pretensje o to, że on laguje, więc przepraszam, Rolex. Przejdźmy do kolejnego podpunktu, który mam zapisany, czyli reportowanie Usagiego. Reporty, przyznaję, było to naprawdę chujowe zachowanie w mojej strony. Nie powinno mieć w ogóle takie coś miejsca, nie powinienem takiego czegoś robić. Nie wiem tak dokładnie, czemu chciałem to wtedy zrobić i czemu to zrobiłem, ale przepraszam wszystkie osoby, które dostały przeze mnie bana, oglądały ten film, to przepraszam. Nie powinienem tego robić, a zrobiłem jednak. Odpokutowałem swoją winę, czyli tak naprawdę dostałem bana na wszystkie nagrywki i dostałem już karę, więc tak naprawdę dostałem lekcję. Przejdźmy do kolejnego podpunktu, jaki mam zapisany, czyli o doxingu. Żeby nie było, nie chcę, żeby to było moje alibi, nie chcę się tym bronić, ale chciałbym powiedzieć, jak to wyglądało. Wszystko, co było wysyłane z mojej strony, nie wiem jak ze strony Zakolaków, ale z mojej strony, wszystkie gify, wszystkie memy i inne rzeczy zostały z mojej strony na Discordzie Zakolaków. Nie wiem jak Zakolacy, ale z mojej strony wszystko zostało i nic nie zostało upublicznione. A no i oczywiście przepraszam za to, że jakby takie rzeczy miały miejsce. Przejdźmy do kolejnego podpunktu, jaki mam zapisany, czyli niszczenie Discorda. Zupełnie szczerze, nie potrafię sobie przypomnieć, czemu chciałem to zrobić i na jakim Discordzie, ale na szczęście to się nie stało. Nikomu nie zniszczyłem Discorda i Discord, jaki chciałem zniszczyć, nadal, nie wiem czy nadal, ale w tamtym okresie, gdy chciałem go zniszczyć, stał i nadal chyba stoi. Przejdźmy do kolejnego podpunktu, moim zdaniem ważnym, żeby się do tego odnieść, a mianowicie przejdźmy do tematu starych przeprosin. Jeżeli chodzi o to, chciałbym was bardzo i to naprawdę bardzo przeprosić za to, że dostałem drugą szansę i ją po prostu zjebałem. Niestety, ale jak wiecie, bądź nie wiecie, jak wiecie, bądź nie wiecie, przeprosiłem za wyzywanie swojej mamy, za wyzywanie Baka, za wyzywanie Mikiego i Quackducka i powiedziałem tam bardzo ważną rzecz, że odcinam się od Zakolaków.
Jak wiecie, tego nie zrobiłem, to w ogóle miało nie wyjść, że jakby ja jestem na ich Discordzie. Niestety to wypłynęło i w momencie, w którym Miki do mnie napisał, czemu jestem na Discordzie Zakolaków i z nimi gadam, pomimo że miałem się odciąć, postanowiłem, że chyba następnego dnia nagram, bardziej zrobię live'a z Zakolakami z Manhuntów. Przepraszam was za to, że tak naprawdę zjebałem wasze zaufanie i wiem teraz, że nie powinienem takiego czegoś robić, tym bardziej, że większość ludzi mi po prostu wybaczyła. Jeszcze raz przepraszam za to, jest mi w chuj wstyd, ale niestety no czasu się nie cofnie. Jeżeli już jesteśmy w temacie Zakolaków, to chciałbym tutaj powiedzieć pewną rzecz, która wam już obiecuję na 100% jest prawdziwa. Odciąłem się od Zakolaków. Nie mam jej na ich Discordzie, nie utrzymuję z nimi żadnego kontaktu. W 99% z osobami z Zakolaków nie mam żadnego kontaktu. Czemu w 99%? Ponieważ mam kontakt tylko z Krychą. Tylko z nim gadam, tylko z nim gram, co jest tak naprawdę sporadyczne. Więc jeżeli Zakolaki będą coś odpierdalać, to wiedzcie, że nie mam nic z tym wspólnego, ponieważ już mnie nie ma po prostu na Discordzie Zakolaków i nie wiem, co się tam dzieje. Wiem, że pewnie w te słowa nikt nie uwierzy, ale obiecuję wam, że pokażę wam tą zmianę i że te słowa, które teraz mówię, są prawdziwymi słowami, które po prostu dotrzymam. A jeżeli chodzi o to, co jest na miniaturce i o to, co jest w tytule, czyli koniec, jest to połowiczny koniec, ponieważ po prostu już wypaliłem się, nie ma co w nim robić, jakby dla mnie granie teraz w Minecrafta jest po prostu nudne, nie ma nic ciekawego do roboty i po prostu ta gra mnie nudzi. Ale nie wiadomo, czy może kiedyś nie wrócę, dlatego mówię, że to jest takie połowiczne odejście, a ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie, o ile taki będzie.